A ja mu na zimnym trochę dałem, ale to tam raz można. V maxa można sprawdzić. Siemanko widzowie, zanim zaczniemy yy, film z Raptorem, to chciałem wam pokazać, że wlatuje właśnie nowe logo na bluzy i koszulki, także zapraszam. Dzisiaj do końca dnia macie dużo niższą cenę i dodatkowo dostaniecie wlepy właśnie z takim logo, tylko że mniejsze oczywiście, to sobie będziecie mogli gdzieś nakleić. I sesję, jak chcecie sobie zobaczyć, to wbijajcie na Instagrama i tyle. Takie maszyny się kupuje, proszę państwa, a nie tam jakieś.
Sprawne, nie?
Musi być coś do roboty, w ogóle to też by trzeba gdzieś umieścić.
Może wiesz co, wydrukuję na tym, na drukarce zrobię taki i się tej kręgi wstawi, nie?
O. To mi się podoba. No. No i siemano, proszę państwa. Dwa kładzisze, nie dwa kładzisze, ale dwa sprzęty przywiezione. No od razu wam powiem, że drugi nie jest kładzisz, ale zobaczycie go w następnym filmie. Jest to sprzęt no z dawnych lat. Dokładnie rok osiemdziesiąty, także możecie strzelać. Co to za maszyna? O kurde, jak tym rzuca bażant! Czy co to tam było? Zaraz wam pokażę maszynę. Ale idzie skubana. Eee, no gdzie takie, czemu gaśnie? Trzeba to chyba podregulować. Co, dajemy podjazd?
Bo śmieci, chłopie.
To dawaj, dalej ciśniemy. O kurde, w ten kurza ja czysto ubrany. No to za ten czas wam mogę powiedzieć, że jest to Yamaha Raptor trzysta pięćdziesiąt, co już pewnie wiecie po tytule czy tam po miniaturce. Redukcja mu. O kurde, ale tu są dziury.
<laughs> Dobrze zawija.
Ale zadyma.
No ładna zadyma, daje radę, dawaj tam, pod ten budynek może. Ale tu grzeje od wydechu, ja pierdzielę.
No, no jakąś osłonkę zrobić. Albo bandażem go owiniemy.
No można, ja mu na zimnym trochę dałem, ale to tam raz można. Tak się, proszę Państwa, prezentuje maszyna. Jest to Raptor trzysta pięćdziesiąt z roku... Który to jest rok?
Dobre pytanie.
<laughs> Tak się kupuje sprzęty, byleby było sprawne w miarę. No co, no pali tak prawdopodobnie przez to łożysko jednokierunkowe. Tutaj inżynier zaraz to, znaczy nie tak, nie tak zaraz, ale do weekendu będzie zrobione pewnie.
Ogarniemy temat. No, nie wiem którego, ale do któregoś na pewno.
Do, może, może do świąt będzie zrobione. Także jak widzowie chcecie, to już możecie sobie voucher kupować na, sierp, na sierpień będzie tor. To będzie maszyna do jazdy, którą będziecie sobie mogli również pośmigać, także link macie w opisie. Wbijajcie takie naklejki, jakie tam chcecie, również macie linka w opisie, indywidualne czy jakiekolwiek. I co, no, co tu jeszcze trzeba powiedzieć? A, trzeba naprawić tak, trzeba naprawić tutaj osłonę.
No i co?
To <laughs> tu, tu będzie rzeźbiarz to robił, prawda?
Coś ulepimy tutaj. No.
To nie ma tych, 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 nie wiem jak to się nazywa tutaj.
Zapiętki. Zapiętki to się nazywa.
Zapiętki się to nazywa?
Zapiętki fachowo się to tak.
Człowiek się uczy całe życie, także no to zapiętków widzowie nie ma.
No ja.
<laughs> Może, może będą, albo podłogi całe kupić takie z tym.
Może będą. Może się pojawią. No właśnie.
Bo takie te zapiętki będą pewnie kosztować nie wiem ile, ale pewnie jak to jest Yamaha, to będzie drogo, a całe podłogi z tym będzie to od razu inaczej wyglądać.
Lepiej będzie wyglądało, nie?
Z wad, które tu są jeszcze, prawe koła są jakoś bardziej wytarte, nie wiem dlaczego. Może...
Ktoś na bocznych kołach jeździł.
Albo wie, albo wiesz jeszcze od czego tak może się stać? Tak jak ja na przykład zawsze, wiesz, kręcę bączki, wchodzę w...
A, w jedną stronę.
Za... Mi się zawsze w, w tą stronę bardziej podoba.
No właśnie, to też tak może być w sumie, no.
I te koła, no to by to może tłumaczyło, ale nie ma co tutaj tłumaczyć.
No, jest jak jest.
<laughs> Jest jak jest, jest jak widać, także... No i co, no... Co, do czego tu się jeszcze może trzeba przyczepić? Jakiś tam delikatny luz jest na, na kierownicy, ale to minimalny. A, to, to są w ogóle, tu jest źle to zrobione. Ta, ta kierownica jest zła do tego, zobacz.
Ona jest za wąska, mi się wydaje, wiesz?
Trzeba by to po prostu przesunąć. No nie, no może to ciężko, nie, to jest zła kierownica, mi się wydaje.
To nie jest od, wiesz, takiego sprzętu.
To jest... No, je, no jeździ się w miarę okej. Co tu jeszcze trzeba powiedzieć o sprzęcie? No, Będziemy test...
Ale jedna felga jest inna.
A jedna felga jest inna, to jest prawdopodobnie dla... niezauważalne, no. Ale, <laughs> ale jak się kupuje, to się zauważa.
No wiadomo, no tak się...
A, no i co? No i z tyłu tarcza jest zdarta, pewnie jeszcze pośmiga trochę.
Ale klocki trzeba wymienić.
Klocki to na bank trzeba wymienić, bo tu już yy, blacha idzie. No i to prawdopodobnie łożysko jednokierunkowe od odpalania, także sami sobie, sami sobie możecie, jakieś pendolino tu jedzie, sami sobie usłyszcie, tak to wygląda.
Odrobinę i będzie śmigać. Panie.
Czasami jest, o, i słychać taki specyficzny dźwięk. Czasami jest za, tak, że za pierwszym odpali, a czasami tak, że trzeba się bawić i bawić. Myślałem, że jakiś pendolino, a
Star.
wy, wy, wywożą coś.
Zwłoki, panie.
No tutaj, o, o panie, jaki stan.
O, nieśmigany.
To jest stan salonowy. Przywiezione, przywiezione z panek.
Pierwszy raz nim wyjechałem.
To teraz po prostu jest wietrzenie maszyny, tak?
No. Testowanie.
Nie no, to tak nowy wygląda.
No.
Także co? No co, no testujemy tego bolida, kurde. Starczy opowiadania, głupot tam.
No. Więcej jazdy, mniej gadania.
No!
<laughs> Krzuki.
<laughs> No to gazu w krzaki. Gdzie tu można przykrzakować? Boję się, żebym nie zgubił portfela, telefonu, kluczów.
Aha.
Dużo takich niepotrzebnych rzeczy mam ze sobą, ale...
Możemy jechać tam na tą drogę jeszcze trochę V maxa sprawdzić.
V-Maxa?
No.
V-Maxa można sprawdzić.
Znaczy no tam wiesz... Yy...
Ja mam w zegarku G P S-a.
A no to chłopie.
Także no to można od razu sprawdzić. No to jedziemy V-Maxa sprawdzić. Pal, dziadu!
Pal tą padlinę!
Pal!
To my, żeś, to my żeśmy kupili.
O właśnie, zgaźno jeszcze. Trzeba powiedzieć, że plastiki były malowane.
Właśnie, szpachlowany był.
Tu porząd... yy, porządnie już oklejony tutaj wlepami, tak jak mówiłem. Także, no to tyle chciałem dopowiedzieć. A i tu będzie gąbka Enduro Opa. Zrobi się. Na weekend któryś.
Wszystko będzie.
Wszystko będzie. <laughs> Wszystko będzie, a pokaże się za trzy miesiące będzie taki sam, nie?
Wszystko będzie. Nic, że nie odpala, ważne, że jest oklejony i ten, i polakierowany.
No. <laughs>
To ma wyglądać, a nie jeździć.
No właśnie, tam w garażu postawisz to chłopie.
No jasne.
No nie, to jest męczarnia.
A chodź spróbujemy go na pyk zapalić.
No to dawaj.
Na pyk zapalić.
Z jedynki czy z dwójki?
A z dwójki od razu. Dawaj z tej skarpy się zepnę.
No myślisz, że to... O, chłopie! O, człowieku, to...
Ale bym się w ciebie wbił.
<laughs> O, czułem już kask. Wiesz co, zrobimy tak jak z tym. Z P R L-owskimi sprzętami. Tylko że to nie będzie takie łatwe. Żebym ja to rozpędził. Może tam wskoczę, jak jest troszkę z górki, widzisz? No. Kurde, ale bliżej. Ja pierdzielę! Nie no, dziewięć dych to był moment. Tak naprawdę myślę, że ponad stówę pójdzie, tylko cykam tutaj, bo nie znam dokładnie tej drogi. Co, chcesz się przejechać? No zaraz daję nową M R F-ą na koło.
A i masz.
Także pewnie u inżyniera zobaczycie reanimację kładzisza. Znaczy to, to prawdopodobnie to łożysko, one chyba stówkę kosztuje. No chyba tylko to, no bo co innego to by było. Ale się okaże, zobaczycie u inżyniera na kanale. Nara!